Jakie warzywa siejemy lub sadzimy w kwietniu bezpośrednio na grządkach i jak te grządki do tych wysiewów bądź nasadzeń przygotować? Na te pytania odpowiem w dzisiejszym odcinku z cyklu Ogród Warzywny. Zapraszam! Kwiecień to czas wzmożonej pracy w warzywniku. W tym miesiącu wysiewamy już naprawdę sporo roślin bezpośrednio do gruntu, a nawet kończymy wysiewy niektórych z nich. Zatem lepiej się nie spóźnić i wszystko dobrze sobie rozplanować. Na początku tego miesiąca kontynuujemy wysiewy tych warzyw, o których była już mowa w marcowym odcinku. W dalszym ciągu możemy wysiewać rzodkiewki w różnych odmianach, o różnych kolorach i kształtach zgrubień. Warto to robić w mniejszych ilościach, na przykład co dwa tygodnie, żeby przez dłuższy czas mieć pod ręką te warzywa, które najczęściej spożywamy w wersji na surowo. Ponadto można cofnąć się nieco w czasie i wysiać rzodkiew lub rzepę. W smaku te kiedyś często uprawiane warzywa są bardzo podobne do rzodkiewki i też mogą być dodawane do surówek, sałatek i kanapek. Cały czas możemy wysiewać też groch i groszek cukrowy oraz bób. Pamiętajmy, że przy uprawie grochu należy zaplanować późniejsze mocowanie na podporach. Bób zazwyczaj ich nie potrzebuje. Do połowy kwietnia z powodzeniem możemy wysiewać jeszcze szpinak, który potem w pierwszej kolejności możemy zbierać w postaci młodych liści, a następnie zamrozić na lato większej ilości zbiorów. Początek tego miesiąca to ostatni moment, żeby wysiać roszponkę. Ponownie będziemy mogli ją siać od lipca do września. Za to rukolę możemy siać praktycznie przez cały czas od marca do września, zatem kwiecień też jest odpowiednim miesiącem. Ja na przykład rukolę wysiewam zazwyczaj w większych donicach. Doskonale nadaje się ona do uprawy pojemnikowej w ogrodzie. Podobnie jak sałata. Kto nie ma czasu, miejsca lub ochoty, żeby przygotowywać rozsadę, może teraz wysiewać sałatę wprost do gruntu, w przeróżnych odmianach, zarówno liściowych, jak i masłowych czy lodowych. Wysiewając sałatę bezpośrednio na grządkę, warto pamiętać o późniejszej przerywce lub rozsadzeniu siewek, które zapewne wykiełkują dość gęsto. W kwietniu możemy też wysiać szczaw, jeżeli lubimy na przykład zupę szczawiową, oraz warzywa kapustne. W tym przypadku, tak samo jak z sałatą, można było przygotować sobie wcześniej rozsadę tych roślin lub teraz wysiać wprost do gruntu niektóre wczesne i średnio wczesne odmiany kapusty głowiastej, kapusty włoskiej, a także brokułu. O tej porze wysiewać bezpośrednio na grządki można także niektóre odmiany pora. I znowu, o ile wcześniej nie przygotowaliśmy jego rozsady, a także cebulę w różnych odmianach. Cebulę oczywiście możemy uprawiać również z dymki, którą możemy sadzić w marcu lub w kwietniu. Na początku kwietnia można jeszcze posadzić czosnek jary. Jego sadzenie kończymy najpóźniej w połowie miesiąca.
Do połowy kwietnia radzi się także zakończyć wysiew pietruszki korzeniowej. Warto zatem sięgnąć po nasiona tego warzywa. W zastępstwie lub jako uzupełnienie możemy też wysiać o tej porze przypominające pietruszkę warzywa, takie jak na przykład pasternak, salsefia czy skorzonera. Przez cały miesiąc można wysiewać na grządkach marchew. W pierwszej kolejności odmiany wczesne, w dalszej odmiany średnio wczesne i średnio późne. Za to w drugiej połowie miesiąca warto sięgnąć po nasiona buraków ćwikłowych. One wolą już nieco cieplejszą aurę. Buraki ćwikłowe występują w różnych odmianach, podobnie jak rzodkiewki. Mogą mieć one różne kolory i kształty. Oprócz najbardziej znanych buraków ćwikłowych możemy o tej porze rozpocząć też uprawę buraków liściowych, które będzie można zbierać od czerwca do października. Kwiecień to także miesiąc sadzenia ziemniaków lub szparagów, jeżeli chcemy je uprawiać w ogrodzie, a także wysiewu karczochów. W drugiej połowie tego miesiąca możemy też zacząć sadzić do gruntu wcześniej przygotowane rozsady, między innymi takich roślin jak kapusta, w tym kapusta pekińska czy kapusta pak choi, kalarepa, brokuł czy wczesne odmiany kalafiora, a także sałata i por. Rośliny te mogą trafić na grządki także w maju, a nawet w czerwcu. Do gruntu o tej porze można wysiewać także wiele ziół, między innymi koper, pietruszkę naciową, szczypiorek, majeranek, rumianek czy czarnuszkę. Oczywiście zanim sięgniemy po nasiona lub sadzonki, odchwaszczamy i porządkujemy grządki. Warto pomyśleć także o nawożeniu przedsiewnym. Z nawozów organicznych do wyboru mamy obornik i kompost. Świeży obornik zaleca się stosować jesienią. Obornik granulowany można stosować także na przedwiośniu i wczesną wiosną, na przykład dwa trzy tygodnie przed obsadzeniem grządek, ale także bezpośrednio przed wysiewami, jeżeli wymieszamy go z wierzchnią warstwą gleby, którą warto przy okazji spulchnić, rozdrobnić oraz wyrównać. Obornik granulowany może być stosowany na wszystkich typach gleby. Sprzyja rozwojowi mikroflory i poprawia aktywność biologiczną, a przede wszystkim zwiększa zasobność gleby w składniki pokarmowe, dzięki czemu nasze rośliny są lepiej odżywione i możemy liczyć na zdrowsze i bardziej obfite plony. Przedsiewnie odpowiednią dawkę tego typu nawozu należy rozsypać i wymieszać z glebą na głębokość mniej więcej dziesięć do piętnastu centymetrów. Potem takiego obornika możemy dalej używać w trakcie sezonu wegetacyjnego, aplikując go wokół rosnących już roślin. Odpowiednie odżywienie i przygotowanie gleby przed siewem warzyw ma niebagatelne znaczenie. Gleby gliniaste radzi się przekopywać zwłaszcza przed uprawą warzyw korzeniowych. Gleby bardziej piaszczyste można jedynie spulchnić.
Wielu zwolenników upraw ekologicznych kwestionuje obracanie i mieszanie warstw ziemi ze względu na organizmy glebowe, które zostają wtedy przemieszczone. Uważa się, że to zaburza naturalną strukturę i życie gleby. Jednak z drugiej strony struktura ta w przypadku gleby zdrowej ma tę zaletę, że nawet po głębokiej uprawie szybko się regeneruje. Spulchnianie natomiast jest ważne nie tylko przed siewem, ale także później przez cały okres wegetacji roślin. Intensywność spulchniania gleby powinna być dostosowana do jej rodzaju, pogody i gatunków, które zamierzamy uprawiać. Spulchniona ziemia jest lepiej napowietrzona i gromadzi więcej wody, do której korzenie roślin mają łatwiejszy dostęp. Gdy już odpowiednio przygotujemy glebę, możemy przystąpić do wysiewów. Najczęściej w warzywniku robimy to rzędowo. Szczegóły odnośnie wysiewu i uprawy wspomnianych wcześniej warzyw można znaleźć w filmach, które pojawiły się już w poprzednich latach na kanale Ogród na co dzień. Zainteresowanych zachęcam do obejrzenia. W wysiewach nie ma nic trudnego. Nasiona większości roślin warzywnych wysiewamy w rzędach o głębokości od jednego do trzech centymetrów. W przypadku grochu i bobu nieco głębiej, ponieważ nasiona są większe. Następnie rzędy te zasypujemy i delikatnie uklepujemy oraz dbamy o podlewanie, jeżeli jest za sucho. I czekamy, aż pojawią się pierwsze wschody. Życzę udanych upraw i obfitych plonów i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Ogród Warzywny oraz pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.